Cześć, Adrian Łapczyński, Epic V R. Zapraszam na krótki odcinek luźno o V R, gdzie pokażę Ci najciekawsze i najbardziej inspirujące źródła wiedzy na temat wirtualnej, rozszerzonej i mieszanej rzeczywistości. Zapraszam. Z zagranicznych źródeł chciałbym polecić Ci największy portal tego typu, Road to V R. Portal, który istnieje już od kilku dobrych lat. Pamiętam początki wirtualnej rzeczywistości. Zapisałem się na jego newsletter kilka lat temu i muszę powiedzieć, że przez wiele lat testowałem wiele różnych newsletterów. Tutaj znajdziesz najbardziej aktualną wiedzę na temat wirtualnej rzeczywistości. Cokolwiek dzieje się w branży wirtualnej rzeczywistości istotnego, na pewno pojawi się to właśnie na tym portalu. Jako uzupełnienie, jeśli chodzi o polskie źródła wiedzy, wielu naszych konkurentów prowadziło blogi, jednak na ten moment większość z nich zaprzestała tego, pewnie ze względu na niszowy charakter wirtualnej rzeczywistości, która wciąż nie jest technologią masową. Ja liczę, że to się zmieni. Ale z przyjemnością odsyłam Cię do naszego bloga, gdzie znajdziesz wiele artykułów. Pierwsze artykuły powstały już w roku dwa tysiące szesnastym i zawsze stawialiśmy na to, aby to była wartościowa wiedza, więc znajdziesz tutaj wiele ciekawych inspiracji na temat wdrożeń wirtualnej rzeczywistości w przemyśle, w medycynie, w różnych innych obszarach, ale również o tym, jak można zarobić na wirtualną rzeczywistość, jaka jest przyszłość, jakie przewidywania, czym są różne aspekty technologii V R, chociażby filmy trzysta sześćdziesiąt. Wszelkie te posty są aktualne i wartościowe i oczywiście wychodzimy też w nowy content, idąc z duchem czasu. Jeśli dzieje się coś istotnego dla wirtualnej rzeczywistości, staramy się o tym pisać. Co ważniejsze, uzupełniamy to o filmy. Tak jak cykl, który oglądasz, nazywa się cyklem Luźno o V R, są to takie moje luźne pogawędki o wirtualnej rzeczywistości. Tak na naszej stronie znajdziesz wiele również profesjonalnych materiałów, które traktują o wirtualnej rzeczywistości w sposób nadający się na kurs, czyli po obejrzeniu serii takich materiałów wyjdziesz z wiedzą, którą już możesz wykorzystać, zarówno jeśli chcesz wdrażać wirtualną rzeczywistość, jak i myśleć o tym, żeby samemu też tworzyć tego typu treści. My jesteśmy otwarci na dzielenie się wiedzą, więc zachęcam właśnie do śledzenia naszego kanału YouTube i do sprawdzania różnych playlist, które, które tutaj są. Dziękuję uprzejmie, miłego dnia, zachęcam do śledzenia tych wszystkich portali i stron, które podałem. Wszystkiego dobrego.